Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Q&A. Cieszę się, że Państwo wytrwale ze mną są. Chciałam powiedzieć dzisiaj, odpowiedzieć na dzisiejsze pytanie Q&A. Dotyczy ono stopy cukrzycowej. Skąd się bierze i jak się objawia. Stopa cukrzycowa to naprawdę poważne powikłanie cukrzycy. Jest następstwem wieloletniej niewyrównanej cukrzycy. Hiperglikemia, czyli niewyrównana cukrzyca, przez wiele lat stopniowo powoduje uszkodzenie naczyń krwionośnych. Dochodzi do zwłóknienia, dochodzi do utrudnienia przepływu, do powstawania zakrzepów. I właśnie te zaburzenia powodują niedotlenienie, niedokrwienie tkanek. Dochodzi do uszkodzenia także włókien nerwowych, co objawia się właśnie już wiele, wiele lat wcześniej, nawet przed wystąpieniem samych objawów stopy cukrzycowej. Dlatego tak ważne jest dbanie o cukrzycę od samego początku. Zaburzenia, niedokrwienie, uszkodzenie włókien nerwowych powoduje, że zwyczajnie pacjenci nie odczuwają bólu, nie widzą, nie odczuwają ucisku buta, dochodzi do powstawania nagniotków, odcisków, których w ogóle nie odczuwają. Tak naprawdę pierwsze objawy stopy cukrzycowej, czy w ogóle zaburzeń ukrwienia stopy, to drętwienia, to pieczenie, kłucie. Wszystkie buty moim pacjentom wydają się niewygodne i to, że przy dłuższym dystansie bolą nas nogi, że dochodzi do jakichś takich odczuwalnych problemów z chodzeniem, należy pomyśleć o stopie cukrzycowej. W przypadku stopy cukrzycowej zmiany, tak jak powiedziałam, rozwijają się bardzo, bardzo podstępnie. Jak uszkodzimy sobie stopę, człowiek zdrowy, to zmiany są na zewnątrz. W przypadku cukrzycy, w przypadku stopy cukrzycowej, jak gdyby psuje się wszystko od środka. Państwo nie zauważą tej zmiany na początku, to dlatego, że wszystko zaczyna się w głębokich tkankach. Dochodzi do deformacji stopy, dochodzi do zaburzeń czucia i niestety często kończy się to amputacją. Jak już zmiany o charakterze stopy cukrzycowej się rozwijają, to już jest bardzo, bardzo późno. To już wtedy naprawdę możemy tylko objawowo leczyć. Natomiast zwracajcie Państwo uwagę właśnie na jakieś takie uczucie kłucia właśnie butów, drętwienia kończyn, Pobolewania i wcześniejsze objawy syndromem na pewno jest zaburzenie czucia temperatury, dlatego po prostu należy o glikemię dbać. Te objawy są podstępne, takie namacalne powikłanie cukrzycy. Świadomość tego, że takie powikłanie występuje, skłania nas do dbania o cukrzycę, dbania o obuwie. Jak zauważą Państwo, że buty cisną, to niekoniecznie są to tylko buty, to tak naprawdę są to już zmiany na stopach. Mamy podologów, warto podologa, warto odwiedzić podologa, żeby zobaczył, żeby ocenił stan stóp. A jak można zapobiegać? Zapobieganie to właśnie to, o czym zawsze Państwu mówię, to dbałość o glikemię, to monitorowanie glikemii, to właśnie utrzymanie poziomu cukrów w rygorach. Ale to zapobieganie to także noszenie wygodnego obuwia, to także dbanie o to, by stosować wkładki ortopedyczne, żebyśmy nie mieli tego uczucia ucisku. Stopa jest neuropatyczna, objawy stopy neuropatyczne naprawdę nie są zauważalne, natomiast jak już jest niedokrwienie, to wtedy bardzo boli. I po prostu nie bagatelizujmy, nie myślmy, że nic mi się tam nie dzieje, bo nie boli. Ja tak mówię, w cukrzycy ból jest na samym końcu. Oglądajmy nasze stopy. Do tego ja wiem, że jest ciężko, jeżeli ktoś na przykład jest samotny, ale warto od czasu do czasu, no dobra, raz na miesiąc wziąć lustereczko do ręki, spojrzeć pod sto, zobaczyć, czy nie ma jakichś zaczerwień, czy nie ma jakichś zasinień, czy nie ma zmian niepokojących. To na pewno pozwoli na zapobieganie temu rzeczywiście rozwinięciu się już zespołu stopy cukrzycowej. Zwróćcie też uwagę na kształt waszych stóp. Jeżeli widzicie deformacje, jeżeli widzicie jakieś odchylenia kostne, to, czy uwypuklenia, to też należy zgłosić się do lekarza. My nie zawsze mamy czas, przyznaję się, żeby te stopy otwierać. Państwo się wstydzą. Państwo się wstydzą też pokazywać, mówią, że nogi niewymyte, jak staramy się egzekwować, ale jeszcze jeden objaw, który chcę tutaj zwrócić uwagę, tak często jest taki objaw zimnych nóg, objawy skarpetek, takie uczucie, jakby Wam coś ciążyło. To są właśnie objawy, których należy zwrócić, na które musicie zwrócić uwagę. Ciekawa jestem, czy pomyślicie troszkę. Ciekawa jestem, czy spojrzycie w ramach porządków, pooglądajcie sobie swoje stopy. Jeżeli trochę Was tak delikatnie postraszyłam, to będę zadowolona. Dziękuję za oglądanie, że w ogóle mnie włączyliście, że mnie wyszukaliście. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków, do lajkowania i do subskrypcji na moim kanale. Mam nadzieję, że mogę Wam pomóc. Staram się jak mogę. Dziękuję i cieszcie się życiem.